Wstań bezszelestnie, jak czynią to dzieci, i konchę ucha tak przyłóż do murów. Wstań bezszelestnie, jak czynią to dzieci, i konchę ucha tak przyłóż do murów. Zaledwie westchniesz, a już cię doleci z samego dołu. Pięter klawiaturą w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru. Słuchaj tych głosów, bo po to szczęśliwie ocalon został w tragicznej potrzebie, byś chleb poprzedni łamał sprawiedliwie i żył za tamtych i za siebie lepiej. Słuchaj tych głosów, bo po to szczęśliwie ocalon został w tragicznej potrzebie, byś chleb poprzedni łamał sprawiedliwie i żył za tamtych i za siebie lepiej. I żył za tamtych i za siebie lepiej. Zaledwie westchniesz, a już cię doleci z samego dołu. Pięter klawiaturą w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru w szumach i szmerach skłębionej zamieci minionych istnień. Bolesny głos chóru.
Nocą słyszę, jak coraz bliżej, drżąc i grając, krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wyhuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły ptaki. Z dzikiego bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, nocą słyszę, jak coraz bliżej. Krąg powolny dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc, tnie tuż przy ustach. A mnie przecież tak jak i innym ziemia rosła, tęga nie pusta. I mnie przecież jak dymu laska wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wyrastam ja, syn dziki mego narodu. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, nocą słyszę, jak coraz bliżej. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło, zanim dzień minie, a ja prześpię czas wielkiej rzeźby z głową ciężką na karabinie, z głową ciężką na karabinie. Obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół, głowę rzucę pod wiatr jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą, piersi zgniecie czas czarną łapą. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, drżąc i krając, krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wyhuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły ptaki. Z dzikiego bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Nocą słyszę, jak coraz bliżej, nocą słyszę, jak coraz.
Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało. Wielkie sprawy głupią miłością. Serdecznie Państwu dziękuję. Czas nas goni. Kłaniam się raz jeszcze organizatorom, gospodarzom, zacnym gościom, kombatantom. Wielki ukłon w Panów stronę. Raz jeszcze. Chciałbym, byśmy wspólnie pokłonili się dziś tym pokoleniom niezłomnym, które zapisały się na kartach polskiej historii krwią, własną krwią. To są słowa, wydawałyby się odziane niepotrzebnym patosem. Taka jest nasza historia. Między Odrą a Bugiem i dalej tam, gdzie zostali nasi. Często zapominamy o tych ziemiach, naszych ziemiach, odebranych przez sowiecką dzicz. A żyją Polacy, Polonia, Polonusi, Polacy, zależy w którym rejonie świata, i również jutro jest ich święto. Zapraszam Państwa w podróż dziejową, ale pomiędzy wersy polskiej poezji. Te dwa utwory, które przed momentem Państwo usłyszeliście, to zaproszenie chóru naszych przodków, zmarłych bohaterów, jakkolwiek to odbierać, to Tadeusz Gajcy, warszawski powstaniec. I ten drugi utwór Z głową na karabinie, może ktoś z Państwa wie, czyj to wiersz. Z głową na karabinie. Krzysztof Kamil Baczyński. Obaj chłopcy zginęli w wieku 22-23 lata, 4 sierpnia i 16 sierpnia na barykadach Warszawy. Ja jestem wnukiem warszawskiego powstańca, pseudonim Ryś. Dziadek miał w powstaniu 39 lat, był sierżantem. Jest w kilku książkach, otrzymał medal Order Virtuti Militari i kilka odznaczeń od rządu londyńskiego. Temat powstania warszawskiego jest mi bardzo bliski. 50 lat spędziłem w Warszawie. Dziś przyjeżdżam do Was z Lubelszczyzny, przywożąc pozdrowienia od naszych Lubelaków, patriotów Lubelszczyzny, którzy dbają o pamięć wszelkich etosów, żołnierzy wyklętych, powstańców, powstańców styczniowych. Ta historia nasza jest bardzo złożona i piękna. Zaśpiewam Państwu utwór z 18 roku, 1918. Mało znana postać, żołnierz i poeta Edward Słoński. I prosty tytuł wiersza, ale jakże wymowny w treści. Posłuchajcie Państwo, niektóre wersy bardzo aktualne również do dziś. Słoński był żołnierzem, legionistą. Polubiłem go za jego wiersze, ale jeszcze bardziej za to, że lał Sowietów w wojnie bolszewickiej. Edward Słoński, Polska.
O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojcach mych domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie. Podobno w lesie za rzeką ktoś padł od sołdackiej kuli. Podobno kogoś kozacy na śnieg wywlekli w koszuli. Pamiętam grozę wiejącą z niedomówionych słów matki, kiedy szeptała o grobach kopanych w śniegach Kamczatki. Pamiętam, jak wymawiała Twe imię krwią ubroczone, na Sybir gnane etapem, na szubienice wleczone. I stałaś we wnękach ołtarzów, jak figurynki gipsowe, w kaplicach, w których po nocach lud msze odprawiał polowe. I byłaś święta najświętsza, 100 lat czekana na próżno, 100 lat karmiona z dnia na dzień najkrwawszych ofiar jałmużną. A dziś Twą świętość, o Polsko, myśmy wynieśli z kościołów i sprzedajemy na targu garść bohaterskich popiołów. Z daleka przyszli po towar, po towar zamorscy kupcy bogaci.
Każdy z nich rolą i solą, i solą za krew przelaną zapłaci. Przyszli i mierzą, i ważą, i ważą, nie wszystek towar jednaki. Z kim szliście i przeciw komu, przeciw komu w towarze waszym są braki? Płoną krwi naszej rubiny zamorskim kupcom na chwałę, a my w ich stronę jak dzieci podnosim oczy nieśmiałe, a w ciszy pustych kapliczek, gdzie msze śpiewano polowe, płaczą anioły z obrazków i figurynki gipsowe. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojcach mych domu, a w ciszy pustych kapliczek, gdzie msze śpiewano polowe, płaczą anioły z obrazków i figurynki gipsowe.
Dziękuję bardzo.